Z Ewangelii według świętego Łukasza. Do czego podobne jest Królestwo Boże i z czym mam je porównać? Podobne jest do ziarnka gorczycy, które ktoś wziął i posadził w swoim ogrodzie. Wyrosło i stało się wielkim drzewem, tak że ptaki powietrzne gnieździły się w jego gałęziach. To kolejne porównanie, które Pan Jezus kieruje do nas, porównanie, które jest specyficzne dla sposobu życia Pana Jezusa. Jest tym, który chodzi po Palestynie, jest tym, który widzi pasterzy, widzi ludzi, którzy uprawiają swoją ziemię i chcąc do nich mówić, zaczyna przemawiać językiem, który świetnie rozumieją. I odwołując się do niesamowitego fenomenu ludzkiej wiary, odwołuje się do najmniejszego ziarna, które było znane wtedy na tym terenie w starożytności, do maleńkiego ziarnka gorczycy, które kiedy znajdzie dobrą ziemię, wyrasta w niezwykłe drzewo. I tym samym próbuje dzisiaj Jezus powiedzieć do nas, że każdy z nas ma w sobie, w swoim sercu taki rodzaj niezwykłego ziarna. Tym maleńkim, maleńkim ziarnkiem gorczycy jest moja wiara. Jeżeli spróbuję o tę moją wiarę zadbać, jeżeli spróbuję tę moją wiarę wrzucić w dobrą glebę mojego ludzkiego serca, to może wyrosnąć jako bardzo potężne drzewo. To moja wiara może stać się czymś wielkim, ogromnym, niezwykłym. Tak wielkim, że inni, którym będzie czasem brakować tej wielkości wiary, będą w cieniu drzewa mojej wiary mogli się schować.